Aha, dziękuję serdecznie. A mogłaby się nam pani jeszcze przedstawić? To nie będzie nigdzie do wglądu, tylko w ramach warsztatu.
To nie, nie wyjdzie poza szkołę, chodzi o to, że...
W Warszawie, ja, emerytka.
Tak.
Dziękuję za żart.
Ale... To nie było w ramach żartu.
Ja się odpowiadam.
A mogłaby się nam pani przedstawić, bo to tylko w ramach warsztatu.
Alina Orska, Alina Orska.
Alina Orska. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, miłego dnia życzymy.
Dobra. Styka.
Dzień dobry.
A, dzień dobry! Pozdrawiam mamę.
A ja tatę i mojego tatę drugiego, który jest moją mamą też przy okazji.
Gdzie ty? Gdzie ty? Gdzie ty, cwaniaczku?
Wolność dla gejów, wolność dla gejów.
Haha, wolność!
To wszystko dla pani Rasi idzie, wiesz?
E, dzień dobry pani.
Ani? Przemek. A te?
Ista.
Michał.
Dobra, nie marnuj taśmy.
A wróg?
Całą drogę, całą drogę, proszę cię.
Będzie dłuższa lista płac w napisach końcowych.
Zbliżenie?
Ty mnie się pytasz?
Raz. O. Ej, ty mądry jesteś, Ejsmont. Weź, przejdź górą.
Stop to. To jest debilu, to jest taśma!
Jak się... Co to co?
Co ty robisz?
Jak się zbliżenie robi? Jak się robi? Jezu. Ja to nie pchaj mnie. Mi się łapy trzęsą tak jak, jak na jakimś zrzucie.
A no tak.
Alkoholikowi się zawsze ręce trzęsą. Trzecie to...
Nie pamiętam, nie pamiętam. Spadaj z tą kamerą.
A nie uśmiech.
Tam jest dom Sheila, może go znajdziesz, czy zobaczysz w balkonie.
Odwet, kolacja, odwet.
Wiesz? Bo on ma...
Kogo wam ten człowiek przypomina?
Chopina po koncercie.
Rubika po spotkaniu z paralizatorem.
Można podobno bardzo ludzi zachęcasz swoim wyglądem do rozmowy.
Tak.
Chuj ci w dupę.
Wiesz, że to się nagrało.
Wiem.
Schuman jeden.
No dobra, jeden. Bez szkoły. A ty nic nie robiłeś.
I nie kseruj, te, nie kseruj tego.
Nie widzę cię.
Idę do szkoły, jestem pilnym uczniem, co z tego, że trzy godziny za późno.
Do szkoły. Ej, ale ty...
Zoski skończą ci przywalę teraz.
Ty nic nie robiłeś z tą kamerą, tak? Ale nic głupiego się twojego nie nagrało.
Nie no, nie, nie do końca.
No
On zaczął nagrywać mnie jak...
No to pozdrawiam yy, mamę, drugą mamę i
Pozdrawiam tatę i tatę, który jest jednocześnie moją mamą.
Kolacja, uśmiech geju.
Proszę pani przodku. Gracias.
Gratuluję.
Olka, nie chcę wam mówić, co on kręcił całą drogę.
Gratuluję. Gratuluję.
O, D J Gruby! Siema.
Bierz tą kamerę.
Cześć Wątek.
Patrz, patrz ją.
Wątek, czemu na Sadybie nie było z nami? Dominik, czemu cię z nami na Sadybie nie było?
Żarł.
Dominik, dlaczego nie mieścisz się w obiektywie?
Ja?
Coś.
Autobusy się popsuły.
No jak oni przyjadą,
Zawieszenie się chyba zerwało.
To jest, to jest Dominik coś.
Przestań jeździć tymi biednymi karosami, bo w ogóle poleciły wszystkie.
Uuuu!
D J Gruby!
Jest
sto trzydzieści kilo żywego hip-hopu!
Grzesiek.
Ale to wszystko słychać.
Dominik coś. sto trzydzieści kilo. Uwaga.
Jaki tyłeczek, jaki tyłeczek!
To było D J, jak to było D J Koć?
Dobra. D J Gruby!
A, D J Gruby.
Typową. Wszystkim jeszcze się mnie wypytywali, a dzisiaj ja nie wiem, jak ja się nazywam.
A mogłaby się nam pani przedstawić w tym związku?
Ja mieszkam na Sadybie, na Zaniemyskiej.
Dziękuję.